Siemanko! Witam Was, Kokers! Podróże po chmurze! Zapraszamy na odcinek! I tymże dziwnym, a jednocześnie zabawnym wstępem razem z Joanną chcielibyśmy Was serdecznie przywitać w Wielkiej Brytanii i zabrać Was na nasz spontaniczny wypad do Combe Martin. Jednocześnie pozdrawiamy Werkę i Kubę, którzy towarzyszą nam w tych podbojach. I tak jak krzyczał ten typek z traktora, którego oczywiście nie znam, zapraszamy na odcinek.
Dojechaliśmy już na kemping, rozłożyliśmy namiot, port stoi i teraz wam pokażę, jaką mamy miejscówkę. Mistrzostwo świata. Odnośnie spraw organizacyjnych, pola kempingowe w Wielkiej Brytanii zawsze wyszukujemy na PitchUpie. To jedna z popularniejszych tego typu witryn w U K. Mamy tutaj możliwość wyboru, czy przyjeżdżamy kamperem, z namiotem, czy może wolimy glamping, czy inne zakwaterowanie. My wybieramy namiot i w pole miejscowość wpisujemy sobie Combe Martin. Decydujemy się na kemping Girt Down Farm ze względu na niesamowity widoczek, bardzo przystępne opinie oraz niską cenę. To jest rzadkość, żeby już tutaj było lusterko, więc jest taki na wypasie. Idziemy sobie coś zjeść. Także do zobaczenia na dole tego pięknego widoczku.
I niech mi ktoś powie, że może być coś lepszego niż wiejski klimat, zachód słońca, zimne piwko i świetne towarzystwo. Także wasze zdrowie, a korzystając z chwili wolnego czasu opowiem wam troszkę o miejscu, w którym się znajdujemy. Combe Martin, jak widać na załączonym obrazku, to mała nadmorska wieś w północnym Devon, o populacji około czterech tysięcy osób. Nazwa Combe pochodzi od staroangielskiego słowa combe, czyli zalesiona dolina, a Martin od nazwiska baronów Fitzmartin, którzy sprawowali tu władzę w trzynastym wieku. Ze względu na wąską dolinę, wioska składa się głównie z jednej ulicy, która według niektórych źródeł uważana jest za najdłuższą wiejską drogę w Anglii, a jej długość to trzy kilometry. I to dzięki niej Combe zostało wpisane do Księgi Rekordów Guinnessa za najdłuższą uliczną imprezę na świecie.
Nie jestem pewny, ale wydaje mi się, że chodzi o karnawał, który odbywa się tu w sierpniu, a jedną z jego tradycji jest wyścig w taczkach przez dziewięć lokalnych pubów, w każdym pijąc piwko. Super sprawa, coraz bardziej mi się tu podoba. Są bary, jest chip shop, stary kościół, typowy angielski klimat, no i oczywiście morze, które z bliska zobaczymy dopiero jutro.
Idziemy, wracamy tą ciemną, straszną ścieżką i jest naprawdę ciemno. Jak nie ma latarki, to jest tak. Także jest chaos.
Jest masakra. Ciężko się wraca, jeszcze jest mały stresik, że nas coś zje, ale tak to jest spoko.
A few moments later.
Troszkę wieje, jak widać na załączonym obrazku. Ale jest naprawdę fajnie, ciepło i nie przeszkadza, co nie? Jesteśmy w Combe Martin. No i teraz wszyscy poszli do sklepu i zaraz jedziemy nad morze.
Niby spontaniczny wyjazd, a wyszedł taki sztos. Combe Martin jest kurortem zdecydowanie godnym polecenia, czy to na jednodniowy wypad, czy na weekend. Uważam, że każdy znajdzie tu coś dla siebie, a w szczególności psiaki, bo gdy wydaje ci się, że nic cię już w życiu nie zaskoczy, na swojej drodze spotykasz psią lodziarnię. Szok! Dziubek, patrz, nawet okularki przeciwsłoneczne mają dla psów.
Cześć, siemanko, z tej strony Joanna. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku przygotowaliśmy dla Was konkurs z magnesami do wygrania. No i teraz będziemy losować szczęśliwych zwycięzców. Także wszystkim, którzy zasubskrybowali nasz kanał, polajkowali film i napisali w komentarzu podróżach po chmurze, serdecznie dziękujemy. A teraz przechodzimy do losowania i wyłonimy zwycięzców. Także pierwszy magnes leci do pani Krysi Kuk. Gratulujemy! Przyklejamy, mamy jeszcze trzy. Drugi magnes. Trzymamy kciuki za... Drugi magnes wybiera się do Oliwier L L. Także drugi magnesik już wylosowany, zostały nam jeszcze dwa. Szczęśliwym zwycięzcą numer trzy jest... O, sam los wypadł.
Numer trzy jest Sylwia K. I ostatni magnes został z Bawarii, w Niemczech. Leci do Franek Staszczuk. Także wszystkim zwycięzcom serdecznie gratulujemy, a pozostałym życzymy powodzenia w przyszłych konkursach. Będziemy starać się zawsze z każdej podróży brać jakiś magnes, żebyśmy mogli się zawsze z Wami podzielić. I następnym razem widzimy się w... Do zobaczenia, cześć!
No kurwa, faktycznie, mój ojciec będzie, mój ojciec będzie zajarany.
Masakra, nie? No, tak.
No. Dobra. Mamy to, dzióbek. Mamy to czy nie?
Pięknie. Mamy to!
Tak się robi rap.
Jej! <laughs> Nie wytnijcie.